Chrzest w ekonomii zbawienia. Zapowiedzi chrztu w Starym Przymierzu. W liturgii Wigilii Paschalnej podczas błogosławieństwa wody chrzcielnej Kościół uroczyście przypomina wielkie wydarzenia historii zbawienia, które były już zapowiedziami misterium chrztu. Boże, Ty niewidzialną mocą dokonujesz rzeczy niezwykłych przez sakramentalne znaki. Ty w ciągu dziejów zbawienia przygotowałeś wodę przez Ciebie stworzoną, aby wyrażała łaskę Chrztu Świętego. Od początku świata woda, zwyczajne i przedziwne stworzenie, jest źródłem życia i płodności. Pismo Święte widzi ją osłoniętą przez Ducha Świętego. Na początku świata Twój duch unosił się nad wodami, aby już wtedy woda nabrała mocy uświęcenia. Kościół widział w arce Noego obraz zbawienia przez chrzest. W niej bowiem niewielu, to jest 8 dusz, zostało uratowanych przez wodę. Ty nawet w wodach potopu dałeś nam obraz odrodzenia, bo ten sam żywioł położył kres występkom i dał początek cnotom. Woda źródlana symbolizuje życie, a woda morska jest symbolem śmierci, dlatego mogła być zapowiedzią misterium krzyża. Ze względu na tę symbolikę chrzest oznacza udział w śmierci Chrystusa. Przede wszystkim przejście przez Morze Czerwone, będące prawdziwym wyzwoleniem Izraela z niewoli egipskiej, zapowiada wyzwolenie, jakiego dokonuje chrzest. Ty sprawiłeś, że synowie Abrahama przeszli po suchym dnie Morza Czerwonego, aby naród wyzwolony z niewoli Faraona stał się obrazem przyszłej społeczności ochrzczonych. Wreszcie zapowiedzią chrztu jest przejście przez Jordan. Przez to wydarzenie lud Boży otrzymuje dar ziemi obiecanej potomstwu Abrahama, będący obrazem życia wiecznego. Obietnica tego błogosławionego dziedzictwa wypełnia się w Nowym Przymierzu. Chrzest Chrystusa. Wszystkie zapowiedzi Starego Przymierza zostają wypełnione w Chrystusie Jezusie. Rozpoczynał swoje życie publiczne od przyjęcia chrztu w Jordanie z rąk Jana Chrzciciela. Po swoim zmartwychwstaniu Jezus daje apostołom taki nakaz. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Chociaż chrzest święty Jana był przeznaczony dla grzeszników, nasz Pan poddał się mu dobrowolnie, aby wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Ten gest Jezusa jest przejawem Jego ogołocenia. Duch, który unosił się nad wodami pierwszego stworzenia, zstępuje wówczas na Chrystusa, zapowiadając nowe stworzenie, a Ojciec ukazuje Jezusa jako swego umiłowanego Syna.
Przez swoją Paschę Chrystus otworzył wszystkim ludziom źródła chrztu. Istotnie, Jezus mówił o swojej męce, którą miał wycierpieć w Jerozolimie, jako o chrzcie, którym miał być ochrzczony. Krew i woda, które wypłynęły z przebitego boku ukrzyżowanego Jezusa, są zapowiedzią chrztu i Eucharystii, sakramentów nowego życia. Od tej chwili możliwe jest narodzenie się z wody i z ducha, by wejść do Królestwa Bożego. Zobacz, gdzie jesteś ochrzczony. Skąd pochodzi chrzest, jeśli nie z krzyża Chrystusa, ze śmierci Chrystusa? Tu jest cała tajemnica. Chrystus cierpiał za ciebie. W Nim jesteś odkupiony. W Nim jesteś zbawiony. Chrzest w Kościele. Kościół celebrował chrzest i udzielał go od dnia Pięćdziesiątnicy. Istotnie, święty Piotr mówi do tłumu poruszonego jego przepowiadaniem: nawróćcie się i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. Apostołowie i ich współpracownicy udzielają chrztu każdemu, kto wierzy w Jezusa. Żydom bojącym się Boga i poganom. Chrzest zawsze wiąże się z wiarą. Uwierz w Pana Jezusa, a zbawisz siebie i swój dom, oświadcza święty Paweł swojemu strażnikowi w Filippi. Opowiadanie mówi dalej: natychmiast przyjął chrzest wraz z całym swym domem. Według świętego Pawła Apostoła człowiek wierzący ma przez chrzest udział w śmierci Chrystusa, zostaje z nim pogrzebany i powstaje z martwych. My wszyscy, którzyśmy otrzymali chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć, zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie. Ochrzczeni przyoblekli się w Chrystusa. Dzięki Duchowi Świętemu chrzest jest obmyciem, które oczyszcza, uświęca i usprawiedliwia. Chrzest jest więc obmyciem wodą, w którym niezniszczalne nasienie Słowa Bożego przynosi życiodajny skutek. Święty Augustyn powie o chrzcie: słowo łączy się z elementem materialnym i powstaje sakrament. Każdy z sakramentów ma swój początek, swoją zapowiedź w Starym Testamencie. I dobrze jest znać te obrazy po to, żeby rozumieć, dlaczego Kościół dzisiaj w taki, a nie inny sposób celebruje ten sakrament. Święty Ambroży przypomina nam, że Chrystus umarł za nas i że cała tajemnica chrztu leży właśnie w tym, że Chrystus cierpiał za nas. Stąd pochodzi chrzest. Dla apostołów było oczywiste, że wraz z głoszeniem dobrej nowiny będą udzielać chrztu. I nie wiem, czy was to porusza, czy nie, że jesteśmy 2000 lat później, 2000 lat po Chrystusie i przeżywamy ten sam chrzest.